Siemanko, witajcie w tę piękną sobotę. Wczoraj zagrałem playoffy fut Champions, czyli ten turniej kwalifikacyjny i udało mi się bez porażki, suchą piętą czy suchą nogą awansować. Bilans osiem do zera i najlepsze paczki zgarnąłem od razu, czyli paczki o wartości łącznej sto tysięcy monet i poszło grubo też w tych paczkach, także polecam wam obczaić ten materiał, zostawić łapeczkę do góry, zasiąść wygodnie w fotelu, zapiąć pasy i wystartować razem ze mną. Czas to w końcu zrobić, czas się spróbować, czas porywalizować, czas y, zagrać fut Champions Playoffs. Tak jest, play, skład gotowy, advance. A jeszcze zanim przejdziemy do tych playoffów fut Champions, słuchajcie, przy okazji Euro współpracowałem z eWinnerem i też troszeczkę wcześniej i teraz ruszyła Liga Mistrzów na pełnej, ruszyły inne rozgrywki na pełnej. Ja też wracam do współpracy z eWinnerem na pełnej. I pierwsza kwestia, jeśli jeszcze się nie rejestrowaliście na eWinnerze, to jeśli to zrobicie do jutra, postawicie zakład za dwadzieścia pięć złotych, to zgarniacie free bet również za dwadzieścia pięć złotych. Przy czym pierwszy postawiony zakład, jak się zarejestrujecie, jest bez ryzyka, także tak naprawdę stawiacie, niezależnie od tego, czy wygracie, czy przegracie, nie stracicie swoich postawionych dwudziestu pięciu złotych, a zgarniecie za to freebeta dwadzieścia pięć złotych, także promka jest niezwykle opłacalna. Tak jak niezwykle opłacalnym jest wspomnienie teraz przeze mnie, że zakłady bukmacherskie można zawierać od lat osiemnastu, także żebyście o tym pamiętali. Jeśli chodzi o ofertę piłkarską na dziś, sobota piłkarska, dzieje się bardzo dużo. Gra Premier League Chelsea z Southampton, Manchester United z Evertonem, także myślę, że dla Chelsea tutaj patriotycznie. Wiem, że dużo osób mówi, że nie powinno się stawiać na drużyny, którym się kibicuje, ale ja wyłamuję się bardzo często z tej zasady i często jednak wygrywam, bo mniej więcej śledząc na bieżąco wyniki danej drużyny, czy też oglądając tą daną drużynę, trochę się więcej wie o tym, jak może w danym spotkaniu wypaść. Chelsea stawiam tutaj na zwycięstwo, Bayern z Eintrachtem Frankfurt na podbitkę po kursie jeden siedemnaście. Wchodzimy jeszcze, słuchajcie, rozgrywki ligowe, pierwsza Liga Polska, dwunasta czterdzieści, Puszcza Niepołomice kontra Widzew Łódź. Widzew tutaj wygrywa i zgarnia dzięki temu, a właściwie utrzymuje pozycję lidera. Jak widzicie tutaj po kursach Widzew teoretycznie najmniejsza szansa na powodzenie tego typu, ale czuję, że oni w Niepołomicach o dwunastej czterdzieści dzisiaj po prostu wygrają. Jeśli chodzi o tą promocję, gdzie macie do zgarnięcia ten freebet za dwadzieścia pięć złotych za rejestrację, ogólnie linki do eWinnera macie w opisie tego filmu oraz w przypiętym komentarzu, a jak rejestrujecie się z kodem B J, to macie bonusy aż do sześciuset dziesięciu złotych, także polecam obczaić. Lecimy z playoffami. National City, typowa Bundesliga, bardzo solidna. Zabawa, na razie jest zabawa, niepotrzebna, bo myślę, że jak strzelimy bramkę, to będzie można się wtedy pobawić.
Kante dostanie prostopadłą? Wystaw, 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 wystaw. Dobra, jeden zero. Teraz się można bawić. Znaczy nie będzie zabawy, bo rywal tutaj zliczył. Kurczę, nie powinno się tego robić w tych fut Champions Playoffs, dlatego że gościu nie dostaje punktu za porażkę. Nie dostaje punktu za porażkę. Okej, dostajemy, my dostajemy za to cztery, no spoko. Generalnie, tak jak mówię, ja się nie będę też tym, też tym tak specjalnie jarał, jeśli chodzi o te kwalifikacje tutaj na P S pięć, na, na głównym koncie. No bo trafiam y, na rywali, którzy mają ode mnie znacznie słabszy skład, tak? To są dobre składy, ale są słabsze od mojego, więc y, muszę do tego podchodzić jak, jak formalność. Dla mnie w tym momencie te kwalifikacje to jest jak y, jedna szesnasta Pucharu Polski dla zespołu z Ekstraklasy, który trafia w tym momencie na jakiegoś trzecioligowca, no. No po prostu trzeba to wygrywać i tyle. No nie ma się czym specjalnie jarać, po prostu trzeba to wygrywać. Neymar! Ależ tutaj ładna bramka. Zatrzymanie się z L jeden. Gdy naciśniemy L jeden, to obrócimy się automatycznie w stronę bramki rywala, w stronę światła bramki. No i wtedy możemy wykon- wykonać różne zwody. Możemy zrobić la croquetę, co jest bardzo skuteczne. Najczęściej tak się robi, jak ma się na przykład zawodnika czterogwiazdkowego, którym wykonasz ten, to zatrzymanie się. Ale można też zrobić właśnie elastico, jeśli masz zawodnika z pięcioma gwiazdkami, który tak się zatrzyma. I jeden jeden. Bardzo ładna akcja rywala. Oj, ale mu teraz Neuer to wybronił. Manuel Neuer. Karny. Podciął mnie Lacroix tutaj. Także znowu Elastico Neymara robi robotę. No teraz tylko jeszcze strzelić. O, Neymar to potrafi zaczarować. Brawo, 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 brawo Neymar. Ale ciężko napocząć takich ludzi. Może teraz Neymar. Mm. Nie strzeliłem na zielonym, to był ten błąd. Brawo, brawo Cristiano. Znowu zatrzymanie się z L jeden w polu karnym jest y, moim pomysłem na strzelenie bramki. I jak widać, bardzo to działa. G G! Drugi meczek wygrany, ale oddajmy rywalowi to, że naprawdę pokazał się z niezłej strony, jeśli chodzi o grę w obronie, szczególnie w pierwszej połowie. No i odkuł się, odkuł się, odgryzł się tym jednym fajnym golem, fajnym strzałem na jeden do jednego. Oczywiście pewnie wygraliśmy to spotkanie, no ale to tak jak mówiłem przed, spotka- przed, przed całym meczem, no trzeba grać po prostu pewnie i tyle. Meczek numer trzy w kwalifikacjach. Może dodam jakiś tutaj bilans? Dawno nie było tutaj bilansu. Bilans, bilans, bilans. dwa zero. No dobra, bilans w prawym dolnym rogu w takim razie będziecie widzieć. Bilans dwa do zera aktualnie. O, o, ale siadło teraz Kylianem. Tak jest. Piękna akcja.
Brawo, brawo Chris. trzy zero. Leci Rage Quit numer trzy. Marsylia. I proszę bardzo, jest pierwsza ikona. Trudna jest, trzeba ją wyczuć, trzeba ją po prostu wyczuć tą fifkę też trochę. Nie ma co ukrywać. Ale taka pierwsza porada, no w tej fifie trzeba się odzwyczaić trochę od takich niepotrzebnych zwodów w środku pola. Ball roll jest w zupełności wystarczającym zwodem, żeby w środku pola konstruować sobie ataki. A resztę, no to trzeba myśleć, czy się obrócić, czy podać. Wow! Ależ tutaj bramkę sięgnął Kante. Ale co zrobił Alisson przy tej bramce? To jest pytanie do stu punktów. Nie sądzę, że tak by było akurat, ale dobra. Brawo, brawo Cristiano. Brawo, brawo. Dobre wykończenie teraz. Tak zwany finezyjny driven shot, czyli po ziemi. Brawo. Dobra klepka. Mbappe cztery. Ronaldo pięć. Brawo, Messi. Ładny wolej. Dobra, to jest G G, to jest mecz wygrany numer cztery. Yy, I co? Kwalifikacja już praktycznie, praktycznie prawie pewna. No ale chcemy pograć oczywiście po, po te osiem zwycięstw, tak? Jedna wpadka się może zdarzyć, ale tak jak mówię, bardzo bym chciał zgarnąć ten, tą rangę pierwszą tutaj w tych kwalifikacjach. Dobra, no to meczyk o awans do fut Championów. Po pięć zero bilans tutaj. Ależ tutaj bomba Neymara, pięknie. Nice, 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 nice. To było ładne tym Ronaldo. Oj, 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 ależ piłeczka, Lukaku, Lukaku. jeden do dwóch, bardzo ładna piła. Brawo, Neymar. Ależ minął Ronaldo na pełnym sprincie, brawo, cztery jeden. Ma te prostopadłe do Lukaku gości opanowane. Ależ teraz idealna fineska na zielonym siadła. Brawo, Neymar. Brawo, piękna też tiki-taka teraz siadła. G G! Zakwalifikowaliśmy się do fut Champions, słuchajcie. W końcu rank two and final qualification. A nie, to jeszcze nie zakwalifikowaliśmy. A nie, dobra, jeszcze się nie zakwalifikowaliśmy, bo musielibyśmy teraz przegrać cztery mecze, dobra. Okej, racja, racja, wiem o co chodzi, bo mam po prostu za, mm, punkty za, za pięć zwycięstw. Teoretycznie każdy mecz teraz jakbym przegrał, no to... To, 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 to awansowałbym, ale no to musiałbym do, do końca meczu pozostać w tym meczu i bym awansował, bo za porażkę dostałem jeden punkt. Delay Sports. cztery cztery dwa albo cztery dwa trzy jeden gram in game.
Brawo, Neymar. Świetny dragback teraz. Ależ teraz popełnił błąd. Dobra, dwa zero. Brawo, Alisson. Ale jest jeden do dwóch. Brawo dla rywala. Aj, kurczę! Anulowanie strzału tu powinno teraz lecieć. Anulacja strzału, zejście na lewą lewicę Messiego i byłoby cudownie. <laughs> Jezu, ale fart teraz, naprawdę. Tak, pierwszy fut Champions za tydzień. Dokładnie tak. Brawo, Neymar. Ależ tutaj wykończenie mocne po długim. Ronaldo tutaj takim, można powiedzieć, wsadem to strzelił. Rage Quit i sześć zero, także słuchajcie, wystarczy, że wygramy teraz dwa mecze i mamy te najlepsze paczki. Wow, to by było spoko. Dwa z trzech meczów musimy wygrać. Najważniejsze. Dobra, wygrywamy dwa mecze i robota wykonana, można powiedzieć. Welcome. No welcome, welcome, lecimy. Karny. Bardzo ładnie nas tutaj przedryblował. Po prostu w środek Bruno i tyle. Messi siedzi. Dobra konterka. O, Ronaldo znowu z bliskiej odległości. Tutaj bramkarz rywala kapitalnie interweniuje, kapitalnie. Dobitka i troszkę szczęścia przy tym strzale, albo wręcz nawet dużo, bo to poszło centralnie pod nogi Kyliana Mbappé, ale jest dwa do jednego. W końcu, w końcu Cristiano. Przełamanie. Brawo, Neymar. Ależ fineska siadła. Kurde, ta gra jest naprawdę zbalansowana pod każdym kątem na ten moment. Mamy siedem zero. Tutaj sędzia wydrukował karnego. Nie, no był ten karny, był ten karny, potem Bruno go wykorzystał, przegrywaliśmy zero jeden, ale generalnie patrząc nawet na statystyki tego spotkania, czternaście jeden w strzałach, jeśli chodzi o expected goals, no to sześć przecinek trzy do zero przecinek osiem, więc jakby, no jakby się zgadza, nie? Jakby się zgadza. Mamy siedem zero bilansik. Jazda! F C Zidane! F C Zidane to nasz rywal. Bilans osiem zero, fut Champions Playoffs, tak to się nazywa. Ciasteczko.
Brawo. Teraz drugie ciasteczko poszło w pole karne, ale tym razem Neymar go... go. To ciasteczko wykorzystuje. Uuu, Cristiano w polu karnym. Ależ się teraz zabawił. C R pięć. Zgodnie z tym numerem, który ma u nas na koszulce. Karny, karny, karny. Tutaj dobry zwód Ronaldo w polu karnym. Kimpembe się obciął. I zobaczmy, co zrobi rywal. Aj, dobrze wybronił jeszcze tutaj w osiemdziesiątej szóstej minucie. Dobra, na szczęście to już nie ma znaczenia. Mam nadzieję, że nie ma znaczenia. Jeśli dobrze jeszcze rozegramy rzut rożny. Wejdziemy w pole karne. A, jeszcze tutaj myślałem, że może powalczymy o tę piłkę, ale zanim rywal się stąd oswobodzi z tego swojego pola karnego, no właśnie, zdąży stracić piłkę jeszcze. Chociaż Mbappé, Kante, co za bomba! Poprzeczkę. G G, zrobiliśmy bilans osiem zero, słuchajcie, najlepsze możliwe, naj, najlepsze możliwe paczki, jakie możemy tutaj dostać w playoffach fut Champions, to nam się udało tutaj zgarnąć, ale tak jak mówię, specjalnej podjarki nie ma, tak, to nie jest trzydzieści zero fut Champions czy coś, to jest zrobienie osiem zero w pewnych zwycięstwach, to znaczy w takich zwycięstwach, które oczekiwałem od siebie, składem, który miałem lepszy od moich rywali, więc no nie ma o czym gadać. Tak trzeba było zrobić i, i, i robota wykonana. Dobra, ranga pierwsza, jeden mecz nam został, ale możemy nacisnąć trójkąt i, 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 i co? I tak, aha, Earn the Rewards, no to jest. Chyba dobrze. Ranga pierwsza i za to dostajemy, słuchajcie, dwie rzadkie złote paczki, są paczki za dwadzieścia pięć tysięcy, jedna mega paczka, czyli za trzydzieści pięć tysięcy i jedna Jumbo Gold Packa, czyli za piętnaście, czyli łącznie, łącznie nagrody za, za sto tysięcy monet, paczki za sto tysięcy monet. No i lecimy, no. Najpierw od tej paczki za, za piętnaście tysięcy monet, tej teoretycznie najsłabszej z tego grona nagród. Wszystkie nagrody są wymienne, mam nadzieję. Tak, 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 wymienne nagrody. Dwie rzadkie złote paczki, czyli paczki za dwadzieścia pięć tysięcy tak zwane. A w nich trafiamy, no nie, nawet ekranów tutaj nie ma. Także szybko sobie to pomijamy. W środku De La Cruz, Corona Neto. Druga rzadka złota paczka. Zobaczmy, czy jakieś ekrany tutaj dostaniemy. Są, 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 są! Ha, Campos, którego przed chwilą mieliśmy. Słuchajcie, to są dobre jaja. Z tej e, paczki za sezony. Bufonik, dwa myśliwe.
I Chiesa. A Chiesa jedenaście koła stoi, kurczę, teraz dopiero patrzę. Także dobrze, dob-, dobrze siadło, dobrze siadło. Jestem zadowolony. No i mega paczka, największa i też można powiedzieć najlepsza nagroda z całego tego grona, bo paczka za trzydzieści pięć ka. I mamy tutaj informa. Mamy informa. Barella! O kurde, ale siadło teraz zajebiście. Nicolo Barella za osiemdziesiąt pięć tysięcy monet. Nice, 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 nice. I Barella na listę transferową, cyk. Ależ pięknie siadło. Mega, mega jestem zadowolony. Słuchajcie, oddały te nagrody. Oddały te nagrody za fut Champions Playoffs. Piękna sprawa.